Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Mandzio. Słuchajcie, pisaliście mi, że jest jakieś więzienie Five Nights at Freddy's. Ja zobaczę, czy to jest prawda, czy coś takiego naprawdę istnieje. Jeżeli tak, to oczywiście to nagram. A jeżeli nie, to jak mówię, poszukam tak ciekawych więzień, żeby na pewno chciało wam się oglądać tę serię. A co mi jeszcze mówiliście? Większość z was mówiła, że muszę nazbierać 250 dolarów. Sorry, nie ma, przeproś, muszę 250 dolarów tutaj nazbierać i to zrobię. I zrobię, nazbieram te 250 dolarów, walić poranny AP. Dobra, zajdę na sekundę. Muszę zrobić 250 dolarów i chciałem to zrobić ASAP. ASAP. Jak najprędzej chciałem to zrobić. Pałka policyjna da się załatwić. Myślę, że to nie będzie w ogóle trudne. I tylko jedno zadanie. Spoko, pałkę policyjną dostaniesz. Co nam najszybciej zarobi kasę? Najszybciej nam zarobi kasę oczywiście praca. I to jakaś porządna praca, nie jakaś gówno robota, nie jakieś, wiecie, 1200, 1700 na umowie o pracę, czyli 1200 na rękę, tylko właśnie jakaś tutaj ładna śmieciowa umowa na 3000 zł. Coś takiego to jest już coś całkiem przyzwoitego, już można się nazywać człowiekiem, można już tutaj z rozumem i z godnością żyć przy czymś takim. I właśnie o coś takiego musimy zadbać. 54, 55, 57, 58, 60 chyba wiedzy musiałem mieć, żeby pracować przy metalu i tak dalej, a właśnie to daje nam najlepszą kasę. Uwaga, uwaga, uwaga i jest 60, idealnie, super, 60 powinno nam wystarczyć. A zdenerwowanie strażników wskazuje, że nam wzrośnie do 40. Zobaczmy, są jeszcze jakieś przysługi do wykonania dla was? Nie za bardzo, okej. A, jak się na mnie denerwują, całkowicie niepotrzebnie. Idę zobaczyć na dół szybko, jakie roboty są gdzie. Z tobą się gada? Nie. Z kim się gada odnośnie roboty? Czas wolny, praca. Bardzo niedobrze, bo nie wiem, gdzie się pracę wykonuje i nie mogę pobić tą osobę, która ją wykonuje. Tam się gdzieś robi tą pracę, okej. Wszyscy tam pobiegli. Muszę być szybszy. Okej, tutaj widzę, że coś jest. O, tutaj jest biblioteka, tutaj jest sprzątanie, tutaj jest wszystko. Dobra, szybko sprawdzę. Stolarzem jest Rok, czyli Roka muszę trafić. No nie! Rok jak mnie zbił! Jak mnie Rok zniszczył i zbił. Bardzo niedobrze to. To bardzo niedobrze. Bo ja muszę załadować na nowo save'a. Beznadziejnie, to ja nie poważnie muszę załadować na nowo save'a, bo tak to dupa. Chcę, żeby dostał lanie Izak, niestety nie mogę wykonać tego zadania. Nie, kurde, nie mam już tamtego fajnego zadania, które było wtedy, żeby zdobyć pałkę policyjną. No niestety, nic na to nie poradzę. Wiem na pewno, że muszę się rozprawić z Rokiem, który jest o tutaj, tutaj jest Rok. Jest tutaj trzech strażników, mam tylko 13 health'a. Rok bije naprawdę mocno i strasznie szybki ten Rok. Ten Remigiusz Maciaszek jest bardzo, bardzo szybki. I muszę się upewnić, żeby go trafić gdzieś mniej więcej tutaj. Gdzieś tutaj muszę go złapać. Rok jest tutaj, idzie.
Dobrze. Rok mnie goni, teraz czekam tylko na strażników jakiś, bo tutaj jest nasz spacerniak. Strażnik, halo, czy ktoś może mi pomóc, proszę? Strażniku, Rok mnie goni, o, super. Halo! Halo! No właśnie. Tak mnie olali, że po prostu aż mi się głupio zrobiło, że kurde, przywali mi w mordę naprzeciwko tego. Naprzeciwko was. I co? I nic z tym nie zrobicie? Chyba nie mogę podnosić, bo we mnie strzeli. Chociaż nie jestem pewien. Nie, mogę przenosić. A, ale nie mogę go... A, mogę o tak. Bo ja chcę Roka jak najdalej wziąć, po prostu schować. Okej, niestety go wziąłem tylko tutaj. O, sobie weźmie swój strój. O, chyba że tak zostawię. O, ktoś miał tutaj zadanie. Eleven. Eleven, jakie masz zadanie? Odwróć uwagę strażników. Śniadanie. Kurde, słabo, ale dobrze, jutro sobie to zrobię. I Samu, Kupson, Eleven, Rock. Jest ponownie Rock, okej. Dobra. Boże, to jak Rock! Rock tak zawsze krzyczy. To w zasadzie idealnie jak Rock. Dobra. Rock ponownie tutaj dostaje wpierdziel, czyli nie będzie miał dalej tej roboty. Dwie zapalniczki wziął. Widzimy, że tutaj Rock to jest troszeczkę taki, widzę, że podpalacz, piroman! Piroman Remigiusz Maciaszek! To cały on! To cały on! Znacie, moglibyśmy przenieść troszeczkę Roko tutaj na przykład. Hop. No, nie, już dalej mi się nie udało, już dalej mi się nie udało. No i Rok, wydaje mi się, że już do roboty nie skończysz. Ja chciałem sobie już szybciutko zaklepać. Już wieczorem mógłbym nawet przyjść tutaj pracować. Bo na pewno nie zdążysz jej skończyć. Stolarz ile trzeba było. Nie pamiętam, ile inteligencji trzeba było, ale czekam, aż się po prostu zwolni za sekundę. W ogóle tutaj dałoby się przepiąć. Tutaj wiecie, kable uciąć i po prostu tutaj się dostać, ale nie ma żadnego powodu, żebym to zrobił. Nie wstydź się, przyjdź do nas. Ja się nie wstydzę. Tutaj nie rozumiem, po co jest to pomieszczenie. Na cholerę ono tutaj jest. Naprawdę nie mam bladego pojęcia. No przykro mi, Rok, nie zdążyłeś, aplikuj. Super. Jestem od dzisiaj stolarzem. Mega, mega, mega. Dokładnie o to mi chodziło tutaj. Południowy apel. Nie za bardzo się nim martwię, ponieważ nie mam żadnych nielegalnych przedmiotów. Jestem tak legalny, jak się tylko da. Okej, super. I Samu, jak masz tego? Oficer Hank. No nie wiem, spróbujemy na nim użyć czekolady, na Hanku. Być może się akurat uda. Weźmy, znajdźmy oficera Hanka. To nie jest żaden z tych głównych. Kupson, co ty masz tutaj? Zbyt dużo aktywnych przysług. Okej, usunąć magazyn z Alien, usunąć magazyn z Gimper, znaleźć żyletka dla Ignacy. Wiecie co? Oficer Hank, to usuwam to, ponieważ to jest zbyt trudne zadanie. O, no i kurde, ciężko jest zarobić kasę, ale postaram się ją pozarabiać tyle, ile mogę dzisiaj.
I zobaczymy, jak to będzie z tą moją ucieczką. 250 dolarów to mimo wszystko jest bardzo, bardzo duża kasa. I ciężko jest coś takiego nazbierać szybko. Jedyne co mogę robić, to robić przysługi. Dlatego żyletka i magazyn z Gimpera i z kogoś jeszcze z kogoś, z Aliena i z Gimpera. Proszę, Alien, miej magazyn tutaj, mordo, błagam cię. Niestety go nie masz, czyli będzie trzeba ciebie tutaj uśpić. Zobaczmy Kupson, może ty masz żyletkę. Ojoj, jest na mnie zły, nie fajnie, stracę kasę, ale niedużo stracę tej kasy. Nie masz żyletki niestety. O ja pierdzielę, jak się wszyscy na mnie rzucili. Całkowicie bez powodu, niepotrzebnie. Biurko Elevena, zobaczmy, czy kto jest tutaj emosem, kto ma żyletki, kto jest takim emosem, żeby mieć żyletki. Tu masz czekoladę, super, przyda mi się. Ale poza tym nie masz nic ciekawego. Fajnie byłoby podostawać dużo tych zadań, jakiś sensowny kij baseballowy być może się przyda. Głośniej karetka, głośniej karetka, śmiało, śmiało, śmiało. Co się tutaj w ogóle przejmujesz czymkolwiek? Jak najgłośniej, żeby cię było słychać na nagraniu, przecież to jest najważniejsze. Beczka penarium, nic fajnego nie ma i samo masz tutaj tego. Masz tutaj beczkę penarium. Mordo, masz jeszcze kij baseballowy, dlaczego by nie, specjalnie dla ciebie. I zobaczmy, co masz w biurku. Może ty masz żyletkę, może ty jesteś i samo emosem. Nie jesteś, masz blachę tylko. Już, nie mam mnie w celu, już się nie denerwuj, mordo. O Jezu, kolejny, o nie, będą na mnie źli bardzo. Ale i tak tutaj nie ma żyletki, czyli tracę kolejnego dolara, okej. 4 dolary, no nie, no to jest tragedia, żeby to osiągnąć, bo mówiliście, że mogę jakoś samemu tratwę zbudować, ale ja do tego potrzebuję specjalnego drewna. Ja bez specjalnego drewna za bardzo tratwy nie zbuduję, no niestety. Kurczę, no nikt nie ma tego pierdzielonej żyletki. Zawsze wszyscy mają te żyletki, a jaki potrzebuję, to nagle nikt nie ma, naprawdę? Czy na poważnie nikt jej nie będzie miał? No come on, proszę was ludzie, o jak są źli na mnie, okej, ty też dół. Jasne. Przydałyby się jakieś lepsze zadania znaleźć, no ale ciężko jest, ciężko. Żyletki jak nie było, tak nadal tutaj nie ma. Zobaczmy jeszcze u Izaka. No ktoś musi mieć żyletkę, no ktoś na pewno ją ma. To jest tylko kwestia wreszcie znalezienia tej jednej osoby, no nie wierzę. Naruciak? Typ, na cholerę tobie żyletka typie byłaby. Czemu wszyscy macie czekoladę? Jak normalnie potrzebuję czekolady, to nie ma jakiej znaleźć. O, ktoś się tutaj zdenerwuje na mnie, grzebienio nóż. Ziemia, nic fajnego. Dobra, weźcie mnie, ubijcie szybko. 3 dolary, no nie widzi mi się to zbyt dobrze, to więzienie. 250 mi brakuje, brakuje mi 247, żeby uciec. No niezbyt fajnie to wygląda, szczerze mówiąc. Dobra, ty masz jakieś zadanie, z którego rezygnuję. Rezygnuję, żeby... A nie, mam wolne zadanie, okej. To sobie coś wezmę. No, mam nawet dwa. Czekolada, super! Jasne, że dla ciebie zdobędę z przyjemnością. Z uśmiechem na ustach. Bloody, proszę zadanie. Zadanie? Śniadanie. Okej. Czyli mam podwójne śniadanie? Tak. Mam podwójne śniadanie, za śniadanie dostanę 50 dolarów. Teraz są ćwiczenia, tak mi one średnio obchodzą, szczerze mówiąc, z chęcią bym poprzeszukiwał te cele za tą żyletką. Cele Gimpera i cele Aliena, tak? O!
Delty się bije, dobra. Delty, jeszcze Royo. Ale nic oni nie mają tutaj ważnego z tego, co widzę. Zobaczmy, co ma Royo. Royo ma wybierać, dlaczego by nie. Dobra, fajnie byłoby się tutaj z Alienem pobić. Okej, Mandzio przestań, ale Alien przestań też było, super. Ja stracę za to 3 dolary, ale zarobię chyba więcej aniżeli te 3 dolary, ponieważ z Aliena teraz usunę magazyn. Dokładnie tak. I potrzebuję... O, kolejne zadanie od Nitra, czas na ćwiczenia. Super. No nie! Czemu mi nie zaliczyło? Come on! Zmarnowana kasa. No czas na ćwiczenia, bo nie miałem za dużo aktywnych przysług? A może mi zaliczyło? Nie wiem, dlaczego mi nie zaliczyło. Jakaś głupota. Jakiś błąd, że mi nie zaliczyło. Kurde, głupio. A szkoda, bym miał jeszcze więcej kasy. Być może bym jutro już mógł uciec wtedy. No przecież idę z tobą, debilu. Jak mogę szybciej iść od ciebie? Ktoś, jakiekolwiek zadanie? Halo, halo. Jakiekolwiek, jakiekolwiek. Ktokolwiek, ktokolwiek. Proszę. Nikt nie ma nic? Okej, no to trzeba sprowokować. Trzeba sprowokować Gimpera, który jest... Tutaj jest Gimper. Okej, i poproszę, żeby jakiś strażnik przyszedł. Oj, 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 oj. Dobrze, pobili go. Fajnie, opłacało mi się to. Opłacało mi się to, ponieważ lecę szybko, wezmę z niego magazyn i zarobię więcej, aniżeli straciłem. Przynajmniej mam taką nadzieję. O, i tam są kolejne już zadania dla mnie. No dalej, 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 dalej. O, ja pierdzielę, ile tutaj osób się pobiło. O, fajnie. No ale nikt nie miał nic ciekawego. Miałeś taśmę, rzeczywiście, ale ja taśmy już nie potrzebuję. Ale ktoś widziałem, że miał jeszcze przysługę. Po prostu jestem królem przysług teraz. Jestem teraz po prostu królem przysług. Zobaczmy tutaj biurko ziemniaka. Beczka penarium. No oczywiście, że nikt nie będzie miał dla mnie niczego. Delti. Wolne biurka może będą miały żyletki. No nic, nikt a nic. <laughs> No na poważnie. Przeszukuję całe więzienie za żyletką. Dwie taśmy ma! Pierdzielony ma dwie taśmy, a żyletki nie ma. No come on! Ja taśmy już pomijam, ponieważ wiem, że mi się nie przydadzą. Do czego to doszło, że Mandzio olewał taśmy? No to jest na poważnie już coś wow. Nigdzie nic nie ma. Ja mógł jeszcze samemu sobie zrobić tą żyletkę, czy cokolwiek. Zero! Nada! Nul! Nic a nic. No nic a nic, tyle macie przedmiotów, a żyletki nie ma. O właśnie, proszę, miej jakoś coś. Śniadanie, super, tak! Ale na śniadanie mam potężnego questa. Zobaczcie, za śniadanie dostaję 100 dolarów. A poważnie, jestem w stanie sobie zarobić na wyjście jutro. Plus jeszcze jeżeli jakieś przysługi mi fajne wpadną, nitro. No nie no, wszystkich już sprawdzałem, przepraszam, już nie mogę nic zrobić. Tutaj Kupson i poszukiwać się biją, nic ważnego. Nie miałeś żyletki. Nie miałeś żyletki. A nie, bo wy leżycie na sobie, dajcie, o tak. No, nie miałeś żyletki, no niestety. Jeszcze ta jedna cela, chyba Multiego jeszcze nie sprawdzałem celi.
I również pudło. Nie dzisiaj, nie dzisiaj, moi mili, nie dzisiaj żyletkę. Chyba ją w ogóle zaraz <laughs> tutaj usunę. Znaleźć żyletkę dla Ignacego, Tea Ignacy. Bo to jest niby możliwe. Ja ci już nie wierzę, że to jest możliwe znalezienie żyletki. No przecież sprawdzałem już Elevena, po co ja w ogóle tutaj idę? Dobra, przydałoby się, już żadnych przysług dzisiaj nie wykonam. To byłoby na tyle. Jeżeli chodzi o moje dzisiejsze przysługi... O, poszukiwacz przysługa! Przysługa dla poszukiwacza! Chodź tutaj. Ty... Nie! Najgorzej! Dlaczego? Dlaczego żyletka? Mordo! Jeb się z tą żyletką, naprawdę. Chodź tutaj. Ignacy. No nie, nie mogę pobić Nitra, sorry mordo. Brak mi słów. Brak mi słów. Elo, idę spać, słuchajcie. W kolejnym odcinku uciekamy, zarobimy już sobie. Mamy mega questa na początek jutro. Zobaczymy, czy wszystko będzie ok. Mam nadzieję, że nie spieprzę tego questa i że dużo zarobię sobie. No i jutro byłaby ucieczka w takim razie. Zatem ucieczka w dni 4. Moim zdaniem to jest spoko wynik. A dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę pod nim i do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa, cześć!